Wszystko pamiętam. E, zlewałam ludziom wódę do buzi. E, no, <laughs> tyle.
Ekipa z Warszawy!
Ogólnie te szoty to mnie szybko uderzyły do głowy i ogólnie to był bar, ogólnie z muzyką, tam taką delikatną, nie było parkietu, ale tak sobie zrobiliśmy parkiet z ekipą, tańczyliśmy na barze.
I za barem, na barze, pod barem.
Klaudia zajebiście się odpala w tym sezonie, w każdym klubie od razu chce wchodzić na bar i tak dalej. Tańczy, kręci dupą.
Wiksa, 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 gaz, wiksa, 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 gaz, wiksa, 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 gaz, mie, mie, long. Ka.